Siemaneczko, witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jest to już 11. odcinek z serii Five Nights at Freddy's Secret of the Mimic. A więc co, zapraszam was do oglądania. W poprzednim odcinku zdołaliśmy zniszczyć tą pielęgniarkę Dolly, ale nie jestem pewien, czy zniszczyliśmy ją tak naprawdę. Obstawiam, że jeszcze się z nią spotkamy, chociażbym nie chciał się z nią już spotkać. Jak wiecie, jest to psychopatyczna pielęgniarka. <laughs> No dobra, naszym obiektywem teraz jest dojście do Warehouse'a. I jeszcze raz zobaczymy, jak tam się dostać, bo w poprzednim odcinku patrzymy, ale już zapomniałem. Dobra, czyli możemy przejść po lewej stronie albo przez ten główny korytarz, tam gdzie wpisywaliśmy ten tajny kod do workshopów czy do czegoś, nie wiem, nieważne. Więc przejdziemy przez ten korytarz i pójdziemy potem w prawo. Mam nadzieję, że mimik nas nie zaatakuje tak szybko. Dobra. Jak ta głowa się nie świeci, to znaczy, że mimika nie ma. Jakby się świeciła, no to znaczy, że jest przekichany. Ale dobra. Ten prezent już zdobyliśmy. Wczoraj zebraliśmy ten prezent. No i dzisiaj pewnie kolejne znajdźki będą na nas czekały. To jest Warehouse, właśnie tutaj idziemy. Tutaj też są jakieś numerki. Ja w następnym zakończeniu to te numerki sprawdzę, bo i tak pewnie teraz nie przydadzą się do bieżącego zakończenia. I obstawiam, że ja przechodzę najgorsze możliwe zakończenie. Nie wiem dlaczego, ale tak coś czuję, że robię najgorsze zakończenie. Dobra. Coś długo wczytywało. Duży chunk scenerii. Jest dźwignia. To jest ten kurde, nie strasz. To jest ten Raktapus, tak? Roktopus, nie wiem jak się dokładnie nazywa. Dobra, jest kolejna brama. Nakręcamy, nakręcamy. Wezmę sobie myszkę na wszelki wypadek. Bo się trochę... Chica? What the hell? Co tu robi Chica?
O, nie, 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 nie. O nie, zauważyła mnie, prawda? Jak ona chodzi w ogóle? Co jest grane? What the hell? Co ja mam tu zrobić? To jest biuro. A, dobra, że mam włączyć to. No nie, nie rzucaj tego. Co ty, na łeb upadłeś? Mimik? Halo, mimik? Ona tu biegnie czy nie? Chyba nie. Dobra, nieważne. Kurde, jeszcze to muszę znaleźć. Naprawdę. Naprawdę. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. O nie. Dobra, poszła sobie. Nie! <laughs> Nie, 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 nie otwieraj tej szafki, proszę cię. Nie otwieraj. W ogóle jak ona atakuje, to muzyka się zacina. Czyli to jest mimik. Dobra, to jest bardzo szybki kurczak. Kurcze pieczone, musimy szybko działać. Tutaj mnie nie dorwie. Przynajmniej tak myślę. O kurde, było blisko. Tutaj, to co to jest? Coś otworzyłem. Tylko co? Dobra, bo Chica tu idzie. Wejście do tego czegoś? Mogę tu wejść, dobra, mogę. Jest trybik. Mam nadzieję, że się zapisze. Nie, nie, Chica, nie, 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 proszę cię. Wywalaj stąd, wywalaj. Może się schowam. Kurde. Idź, idź daleko. W ogóle ona na rolkach jeździ. Dlatego jest taka szybka. Tego bym wolał na razie nie odkręcać. Ty, ta muzyka tutaj. Gdzie to było? Gdzie ja chodzę w ogóle? Co to za miejsca jakieś? O, sekretne pomieszczenie. A pokaż mi to. A nie, to jest winda. Ale tam jakby pomieszczenie było, co nie? A to jest kolejne, dobra. To muszę zapamiętać lokację.
Memek. Gdzie to było? Skąd ja przylazłem? Jedzie, jedzie! Jak Tomasz Hajto. Co? Ale what? Jak ona mnie zabiła? Przecież nawet jumpscare'a nie było. <laughs> Co tu się odwala? Silul, napraw niektóre błędy, proszę cię. Niech mi ktoś odpowie na jedno ważne pytanie. Co tu robi Chica? To są wczesne lata 70., znaczy 90. Poza tym sam nie wiem, w których latach się rozgrywa ta gra. No nie, no Chica znowu. No Chica, no. Dobra, ona tutaj nie może mnie znaleźć jednak. To było tu, mam nadzieję, że będzie zapis, jak ja to włożę. Niech będzie zapis. Jest, dobra. Świetnie, jest zapis. Dzięki. Dzięki, dzięki. Dobra, Chica jest tam. Jeździ sobie na rolkach. Coś ci strasznie w brzuszku burczy. Nie otwieraj. Nie otwieraj. Nie otwieraj, nie otwieraj, nie waż się. I idź sobie tam, pojeździ trochę. Na dobre ci to wyjdzie. Okej, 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 idziemy tutaj, tutaj. Tam były te. O, jest depozyt, okej. Jest dobrze. Chica sobie przejechała, to droga wolna. Tu ostatnio byliśmy, co nie? Czy to też nie to miejsce? Nie, to jest to. Tutaj był kolejny trybik. Dawaj, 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 szybko. Zanim przyjdzie. Dobra.
Wowie!
Zamknij pysk. Zaraz tu przyjdzie. Teraz musimy bezpiecznie przejść na drugą stronę. I tam był kolejny ten trybik. Tak, to jest kolejny trybik, ostatni. Siema, Chica. Tutaj jestem. Wchodzisz czy nie wchodzisz? Nie wchodzi, dobra. Otworzę sobie to.
I dzida w tamtą stronę. Szybko. Szybko, szybko, szybko. Nie! Nie, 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 nie. Tak się nie bawimy. <laughs> No i co? Będziesz się tak patrzyła? O, bardzo ci w brzuszku burczy. Chodź, chodź, zjedz mnie. O nie, kurde. To było straszne. <laughs> Nie miałem jak uciec w ogóle. Co jest? Dlaczego muzyka nie gra? Coś się zbagowało. Nie miałem wyjścia, musiałem uciekać do magazynu. Poziom dziwnie się wczytuje. Niech poprawią skrypt poziomu. Dobra, nie widziała mnie. Mam taką nadzieję. Dobra. Pozwól mi zapisać grę. Dobrze? Pójdź sobie. Dziękuję. Dziękuję. Jesteś wspaniała, Chica. Dobra. I pozostał nam ostatni. Ostatni tu już wiemy, gdzie jest. Musimy przejść tędy. Do tego busika. O. I wracamy. Tylko niech sobie pójdzie, no. Dobra. Będę się skradał. Dobra. Nie widzi mnie, nie widzi. Wkładamy i... No i naprawiamy to ustrojstwo. To będzie w drugą stronę. To będzie tak. To będzie tak. To będzie tak. Albo i nie. To pewnie będzie... Kurde. Musi to być tu. To będzie inaczej. Nie wiem, nie wiem jak to będzie. Spapram to. Nie no, no Chica no! Dlaczego tu wjeżdżasz? Wywalaj. Wywalaj. Nie, tu nie ma. No i dzięki, Chica. Overflow. Dziękuję ci. Jesteś wspaniała. Jak mam to zrobić? To musi na pewno iść tak. To idzie tak. To idzie. Albo i w drugą stronę. Tutaj. Tutaj.
To tak. To tak. Kurde, nie kręć tym tak. I to tak, dobra. Dawaj, dawaj, szybko. Niech się zapisze to. Ja mam dosyć już tutaj siedzieć. No szybciej, szybciej, bo ona jest bardzo szybka. Dobra, jest zapis, jest. Świetnie. To co teraz? Musimy się dostać tam na górę. O, no tak, no. Co z tym busem robi? Co z tym busem robisz? Chica na rolkach. Bardzo niespotykany widok. Nie widzisz mnie? Absolutnie nie widzisz. Ja muszę sprawdzić mapę, bo ja nie wiem. Mapy. Jestem tutaj, czyli muszę iść naprzód. Do tych drzwi albo do loading bay. Czy mam uprawnienia do loading bay? Nie wiem, chodźmy się przekonać. Są dwa wyjścia, znaczy wejścia. Ja nie widzę tutaj drzwi, żeby były. Absolutnie ja tu nie widzę drzwi na tej ścianie.
I want to pay money to play these games.
Zamknij mordę. Zaraz Chica wyjdzie, tak? Co tam się dzieje? Dobra, jest Chica, to ja się schowam. Poszła sobie. Są drzwi, tylko jak je otworzyć? Dobra. Nie było trudne. <coughs> Kurde. Dobra, jest kolejny zapis. Jesteśmy w kolejnym pomieszczeniu. Co to jest? To jest chyba główna linia produkcyjna. Co nie? O, jest kaseta, wysłuchajmy.
Look, I get your concerns. I do, but they're all just groundless. This is the perfect spot for David's playground. I can watch him play while I'm loading and unloading freight, and he'll be under watch at all times.
A, Davida. Plac zabaw.
The loading dock is like 200 feet away, and there's a fence and everything. I know you're my lawyer and all, but there's no regulation that says I can't have it there, so just get off my back. Besides, David loves the new slide.
O, w mordę jeża!
Klient Fazbear Entertainment. Ohoho! No tak, no przecież Edwin Murray robił zlecenia do Fazbear Entertainment. Na przykład na endoszkielety, kostiumy chyba, te wczesne Springmoniek, bo to są te springlockowe kostiumy. Nie wiem do czego zmierza FNAF, ale oryginalnym twórcą Springlocków był przecież Henry Emily, a nie Edwin Murray. Edwin robił swoje Springlocki, albo Henry przekopiował, nie wiem. Nie wiem, co ma być w tej nowej fabule FNAFa, nie wiem, trochę się boję tego. Ale mam nadzieję, że to wyjaśnią. Dobra, musimy to wyłączyć, tylko jak? Co my tam bierzemy? Po co my to bierzemy w ogóle? What? Do czego to ma służyć? Do przodu może? A można obrócić? Nie wiem jak. Coś tam działa. Coś zrobiłem, tylko nie wiem co. Coś się zapisał, czyli dobrze zrobiłem. Przejdziemy na drugą stronę. A jest zagrodzone, no. Kurde, jak to głośno. Uszy mnie bolą. Nie będzie tu mimika? Przypadkiem? Nie powinno go tu być. Albo jednak. Bo tam jest kostium. To mógł się ukryć. Ej, ty. Nie masz mimika? To dobrze. Spoko. <laughs> O, easter egg, steel wool. Co ja mam tu zrobić w ogóle? Jaki jest objective? Access the enemy wing through the workhouse. No to do biura, tylko jak tam się dostać do biura? Są drzwi. Jest kostium, którego mógłbym użyć. Może trzeba poprzesuwać te dziwne urządzenia.
To były mapy, co nie? To były mapy. Czyli muszę tutaj coś przesunąć. Albo nie, jest przycisk. Nie. Ten przycisk raczej nic nie zrobi. Aha, to jest taki tor przeszkód. Dobra. Spoko. To niezły plac zabaw Davida. A nie no, spaprałem. Ja nie mogę tędy przejść. Ani na ukos, ani żadnym innym sposobem. Czyli muszę to poprzestawiać to wszystko, tylko jak? Nie wiem, musimy to poprzestawiać. Czyli to wywalimy na sam koniec, bo to nam przeszkadza. Aha, nie mogę. No dobra. To wywalimy to stópki. Te stópki. No, co jest z tym sterowaniem? To wywalamy na koniec. No tutaj, dobra. Teraz bierzemy te cylindry. Dobra, dawaj mi je. Wywalamy z tym. Dobra, na sam koniec. A teraz bierzemy tą głowę z kapeluszem. To jest chyba Monty, co nie? To jest Monty. Dobra, dawaj mi to. Z tym wywalamy tutaj. Mam nadzieję, że dobrze to robię. Bo musimy tam przejść na te schody. Bo tam jest wejście do biura przecież. Bierzemy to i przestawiamy tutaj. No i dobra, chyba powinno być git. Co nie? Dobra, zapisało się. To teraz musimy przejść ten tor przeszkód. Aha.
Steel Wool, popraw kolizję, bo już dawno byłem poza zasięgiem. Dobra, trzeba po prostu nie trafiać na te kładki. Aha, no, naprawdę, niedopracowane kolizje. Po prostu muszę to zrobić tak, aby... Dobra. Dobra, jest git. Idziemy, idziemy. A co z tym, jak mam tu przebiec? Chyba na kucaka. Dobra, hipcio, podnieś stopkę. Okej. Jak mam tu przejść? Powoli, powoli, powoli. Dobra. Jestem u celu. Dobra, jesteśmy, jesteśmy. Jest zapis, dobra. Jak jest zapis, to teraz... O, jest skrzynka. Co to jest? Ej, co to jest? Jakiś naleśnik? Czekajcie, gdzie jest światło? Tutaj. A, to jest jakaś szpula filmowa. Kurde. Nie ma depozytu. A, bo tutaj jeszcze muszę przestawić to wszystko. Dobra, to i nie wiem. Nie wiem. Zostawimy to na później. Położę to tu. Ta platforma powinna wyjechać na sam dół. Na sam koniec, znaczy. Oto. Na sam koniec. To niezły ten playground. Przecież tu można zabić dzieciaka. A to chyba nie o to chodzi. Biedny Davidson musiał, jakie zabawki musiał mieć. To było <laughs> chyba jego dzieciństwo. Okej. No, co jest? Nie chcę tego brać. Chciałem te stopki. Zatrzymaj to. <coughs> Chciałem to przenieść. Oto. To chciałem przenieść. Tutaj. Tymczasowo. Znaczy nie tu. Kurde. Tu trzeba myśleć. Tu trzeba myśleć. To będzie tu.
No to tamto będzie na pewno musiał pasować tutaj. Nie ma innej opcji. O, właśnie tutaj. Bo tutaj przejdziemy, co nie? Tam jest jeszcze jeden prezent. To będzie tu. No i chyba wszystko gotowe. Dobra, no to schodzimy. Weźmy szpulę. Otwieraj pysk. Nie zgniataj mnie. <laughs> No nie no. Świetnie. Szpula się nie zapisała. A nie, zapisała się. To dobrze. Zapisała się. Dobra, chlapnij, chlapnij. Teraz zdążymy. Dobra. To ładnie naokoło w ogóle. Po co się z nimi męczyć? I chyba jesteśmy już w głównym biurze, co nie? Tak. Dobra, jesteśmy w głównym biurze. Tiger Rock! To był Tiger Rock. Holipka. Co tu się dzieje? Czy to będzie zakończenie? Nie wiem. Odnieśmy tą szpulę filmową. To będzie przydatne potem. Kurde, jak się zawiesza, niech się poziom wczyta. Jest kolejne nagranie. Ale to za chwilę. Jest jeszcze mail. Dobra. Ten Tiger Rock to trochę jak Golden Freddy, co nie? Pojawia się i znika. I śmieje się. Dobra, wysłuchajmy.
Ed, honey, how are you holding up?
Fiona.
I just heard the news.
I don't know. This is all so much.
No to za dużo.
He's gone. He's gone, and now everyone is asking me what to do. And I don't know anything. I can't run a company.
No.
I'm not ready. I can't fill his shoes.
Firma, firma.
He knew it.
Coś widzi.
Everyone knew it.
Mówi, że mnie widzi.
The company is going to collapse, and they're all going to hate me.
Ed, you'll figure it out. Just take a deep breath. It's your company now. Your dad believed in you. Otherwise, he wouldn't have left it to you.
I guess so.
If you could change anything you wanted, what would it be?
Maybe rebrand?
O.
We could start making some of my inventions for real.
Aha.
No, szykuje się niezły lore, ale to przetłumaczę to wam kiedy indziej. Jakby coś. Będziecie mieli wszystko przetłumaczone. Na tym etapie będziemy kończyć odcinek. Ale to zaraz. Chciałbym jeszcze tutaj trochę pozwiedzać. Może coś jeszcze odkryjemy. Tu jest drugie wyjście. Dźwięki się bugują, no. Kolejny mail. Rury. Mail. Nie ma maila. Showrooms. Tam nie jedziemy. Welcome show tam też nie idziemy. Dobra, to ja się wrócę do centrali i kończymy odcinek, bo coś czuję, że tu będzie jakieś zakończenie. Ostatni upgrade nam został i... No i co? Coś odkryjemy. Sekret mimika. <laughs> Dobra widzowie, więc w tym odcinku to by było wszystko. Więc jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcję oraz dzwoneczka, aby być na bieżąco z moimi nowymi filmami. A więc co, trzymajcie się do następnego i cześć!